Z tej strony Ernest. Jak widzicie, mamy paczkę Champions League 2014-2015. Jak wracałem ze szkoły dzisiaj polecam, zakupiłem tą paczkę, jedną z ostatnich. Jak na razie co mogę kupić. Co mogę więcej mówić, no. Tutaj jest spis treści, jak już w innych odcinkach wam pokazywałem. Tu jest wszystko, co można wygrać. Troszkę. O, tak o, dobrze, o, no za bardzo nie widać. No ale co tam, no to po co będę przedłużał? Otwierajmy. A, z drugiej strony. Teraz podważymy tutaj. Teraz tutaj podważymy i jak widzicie, to otwieram taką taktyką jak ten, jak on ma na imię, szalony kolekcjoner, ale to miesza z tym. Mamy Daniego Alvesa, Eriksona, Kościelnego, bramkarza Mastera Rui Patricio, Sporting Lizbonę. Jak widzicie, tutaj jest ranking. Może trochę nie zauważyliście, o gdzieś tak. Tutaj jest pokazany ranking i ile razy występował w Lidze Mistrzów. No i mamy Rising Stara z Realu Madryt, Isco. Tutaj jest pokazane jego statystyki i kiedy zadebiutował w Lidze Mistrzów. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. O, jeszcze wam pokażę, to dzisiaj mi się tak bardziej to trafiło. To jest tako Isco, Sporting i Rui Patricio. A resztę to są karty bazowe, a tam są karty z tych lepszych rank. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następne. Cześć!